Witam Was na moim kanale. Byłem Gregor Kudowa Garage. Dzisiaj następne robotki. Zabieramy się za wymianę szczęk w Chryslerze Voyagerze 96 rok, jajo, trójce. Mamy z tyłu jeszcze szczęki, już dość huczą, są starte. Będziemy działać, pomalujemy bęben. Jedną stronę już oczywiście zrobiłem, także efekt końcowy jest taki. Ładnie bęben jest wymalowany. Wygląda to schludnie i ładnie. Zabieramy się za drugą stronę. A więc co? Rzucamy koło i rzucamy bęben i będziemy patrzeć, co dalej się dzieje. Tak, bęben rzucony. Zabieramy się za czyszczonko przed malowaniem. Wyczyścimy hama do gołego. Potem przejedziemy ładnie gumóweczką. Jest już trochę zjechany z środka, ale jeszcze pojeździ. Tragedii nie ma. Trochę nadszarpnięty zębem czasu. W środku to wygląda tak. Też wszystko mamy do czyszczenia. Także rozbieramy. Pamiętajcie, najważniejsze to samoregulator, żeby go wyczyścić, przesmarować, żeby on funkcjonował. Raz, że będziecie mieli problem ze złożeniem, a drugie, że nie będą chodzić hamulce, będą tarły, grzały się albo coś się z nimi będzie działo. Damy to powoli do kupy. Nowe szczeneczki, zestaw naprawczy. Jeszcze zostało nam samo regulator szczenek i możemy zakładać bęben. Bęben też jest ładnie zrobiony. Wygląda jak nowy. Także o, także coś z tego będzie. Będzie pan zadowolony. A więc tak, filmik, <clears throat> można powiedzieć, dzień pracowity. Zakończyliśmy robotę. Obroty, sprostowanie świece pomogły na krótki czas, bo dalej pokazywało cuda. Wyjąłem jeszcze raz krokowca. Wyczyściłem go, bo był cały z sadzy. Gdzieniegdzie nie dopatrzyłem tam przy o-ringach i tam, gdzie się domyka. Ale myślę, że główną przyczyną było tego, ktoś po prostu zawinął gumę od filtra i łapał, bo aż okopcone było przy samej przepustnicy, łapał lewe powietrze i przez to on nie chciał chodzić na wolnych obrotach.
Jest już gitara, kryzys zażegnany. A co do filtra kabinowego, to niestety ani w jednym, ani w drugim nie mam filtra kabinowego. Pozdrawiam.